Siemano, siemano, tutaj peonixmelonix i Wiewióra.
Yy,
Dzisiaj będziemy obrabowywać jacht.
jacht.
Także zaczynamy.
Yy, i, chcę, I chcę jeszcze powiedzieć, że założyłem konto na YouTubie.
peonixmelonix na moim shortcie. Na kanale możecie zobaczyć.
Tak. Yy, a dałeś linka?
Yy, a to dam jeszcze później.
Yy, no, dobra, wracając, zaczynamy.
Dobra, dawaj.
Dobra, musimy jechać jak najszybciej. Tylko żeby zaraz jakiś policjant nas nie zauważył.
Dobra. Biorę bombę.
Ja wezmę jedną broń.
I to nie będzie na Wiewióry koncie, tylko to, to jest na... Znaczy, my nie wstawiamy na, na konto Wiewióra, tylko na peonixmelonix, żeby też tam też było trochę. Czekaj. Muszę sobie... Tak.
Czemu nie siedemdziesiąt?
Albo mogę?
Hmm?
siedemdziesiąt, dobra.
Podjedź tam bliżej do tego kampera jakby.
Wiem, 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 wiem.
Nie szkoda ci auta, weź objedź to.
Dobra, jest git. Dawaj, chodź. Weźmie
Okej, mam pomysł.
No.
Żeby zaraz nie było, że to jest jakieś podejrzane, to trzeba zrobić tylko jedną rzecz.
Weź sobie maskę jeszcze załóż.
Trzeba zrobić tylko to.
Dobra.
Dobra, dostaniemy mały mandat, ale
Chodź, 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 chodź. Idziemy, chodź. Dawaj, bo tu zaraz ktoś skoczy nam. Nikogo chyba nie ma. Czekaj, tak bokiem.
nie powinno być właśnie.
Nie ma, dobra, chodź.
Muszę spłacić dług, bo jestem trochę na minusie.
Dobra, poczekaj. Idziesz?
Nie ma nikogo.
Nie, dobra, czekaj, to ja biorę. Ty bierzesz kasę. A nie, bo tu nie ma. To
<gasps> Ile kasy, ile broni.
bierzemy.
Czekaj, ja wezmę sobie torbę tylko. Na bronię. I na kasę.
Ja już wziąłem.
Dobra, to poczekaj na mnie.
Bum, bum, bum.
Nie wydaj nas zaraz.
Nie, dobra, spokojnie.
Ja ile tego jest? Tego jest za dużo chyba.
Nie ma nikogo.
Ja mam plecak z torbą i jedną, dwie torby i jeden plecak.
Ja w skarpetach. Dawaj.
Tylko żeby kasa się nie zaliczyła za bardzo. Ten jacht to nigdy nie jest odwiedzany za bardzo, bo on jest za drogi na odwiedzenie. Helikopter nawet tam lądować może.
Dobra, dawaj. Szybko, zanim policja się zorientuje. Jeszcze tam z morza widziałem jeszcze jakiś statek.
Serio?
No. Ej, dobra, to może pójdziesz do sklepu?
Okej.
Dobra, to ja cię podsaczę pod sklepem.
Dobra, to weź mnie tam podsadź. Tylko wiesz co? Może chodź, zatrzymaj się gdzieś, żebym ściągnął tą maskę i to wszystko.
A, no dobra.
Kasę ci dam do bagażnika.
Dobra. Ja pojadę Do domu to wszystko oddać. Już.
Ale żeby... Ja wezmę sobie torbę z kasą, tylko jedną.
Dobra, to ty idź tam, idź tam do sklepu.
Dobra.
I później pojedziemy ten jacht obrabować.
No, bo jeszcze jeden będzie.
Gdzie my mamy ten dom? Nie tu.
Ja sobie duże zakupy zrobię i pójdę od razu dług spłacić.
Dobra. Albo weź pierw zobacz, czy jest ten, ten nad morzem ten jacht, okej?
Dobra, to ja zobaczę, czy jest.
Jakaś typiara jest tutaj u mnie.
Ale jestem za daleko, muszę jakąś taksówkę złapać. To jest, ja taksówkę szybko złapię.
Co? To ja po ciebie pojadę.
A dobra, to ja już czekam.
Gdzie jesteś?
Pod sklepem.
No przesuń się! Jakaś ciężarówka. Co się dzieje na naszej dzielnicy?
No.
Dzielnica jest jakaś porąbana. Dobra, jadę do ciebie. Dobra, siema. To dawaj od razu obrabować ten drugi ten.
Dobra, ja ci szybko opakuję.
Dobra, dobra.
Dobra.
Patrzyłeś, że nie ma jachtu?
No właśnie nie było. Patrzyłem na, tam ma- na tej mapie, co właśnie zainstalowałem. Ale sprawdzę jeszcze raz. No, nie ma.
Ja też sprawdzę.
Dobra, o godzinie y, szesnastej będzie, czyli za parę minut. Będzie przepływał tu jacht.
Dobra. Dobra, dobra. To co, to wracamy?
No chyba musimy wrócić. A tu jakiś samochód stoi.
Postaw... O, no. No.
A weźmy sobie go.
Kradnijmy.
Nikt nam nie zabroni. Jedziemy. Albo ja pokieruję, bo ja nie kierowałem jeszcze.
Dobra, dobra. Taja, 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 taja.
A to jest jakiś policja... policyjny.
Co? Ej, no. Ej, to w sumie, bo już prawie szesnasta. To dawaj wracamy. Ej, jest już ten jacht.
Co jest?
Dobra, dobra. To tam pewno będą ludzie.
Szybko, y, oni pojechali gdzieś.
No dobra.
Uznajmy, że jesteśmy kolegami, jesteśmy ten, jedziemy niby, wiesz, y, ten, y, na plażę. Dzień dobry, tak, tak, tak. Y, tak, my tutaj tak na plażę, dobrze, do widzenia, dziękuję.
Tak, my wynajęliśmy ten jacht, tak. Bardzo fajny.
Musimy ukraść ten jacht.
Ja idę na stery.
Znowu, i- zobacz ile kasy.
No i dobrze.
Dobra, ja biorę.
Chłopie, y, odpływamy stąd.
Czekaj.
Ja mam tu parę torb.
Dobra, mam. Mam kasę.
Czekaj, tu trzeba całą kasę dać. Bo my później damy do takiej specjalnej rzeczy.
Dobra, odpływamy tym, tym, tym jachtem.
Czekaj, ja, ja mogę?
Nie.
Albo dobra, ty dawaj. Ja idę tutaj dać na dół kasę.
Nie może jechać. Dobra, nie, jest, nie ma paliwa. Trzeba uciekać. Zanim wezmą policję tutaj. Dawaj szybko. Dawaj, gdzie ty jesteś? No do domu. Dobra, dawaj.
Wreszcie. Płacę długi.
O.
Dobra. Dobra, y...
Gdzie my ma... Gdy tam jest chyba do nasz.
No tutaj. O, jesteśmy już. Dobra, jesteśmy. I widzowie, dziękujemy. Skończyliśmy już.
Dziękujemy.